Królik po maltańsku. Moje wspomnienie z pobytu na tej czarodziejskiej wyspie. Królik jest świetnym wyborem, jeżeli chodzi o dania mięsne. Jest to chude mięso, teraz u nas ogólnie dostępne. Ja mam tutaj poćwiartowanego królika, to jest cały królik, a pocięty na kawałki. Pamiętajcie, żeby przy przygotowywaniu tych kawałków pozbyć się wszelkich błon i tłuszczu, który na tym mięsie też się znajduje. Uwielbiam jeść i lubię też gotować. Jestem fizjoterapeutką i dietetykiem klinicznym. Przez blisko dwadzieścia lat współpracowałam z lekarzami internistami i kardiologami. Stworzyłam program profilaktyki chorób cywilizacyjnych Witalni do setki, który pozwala zminimalizować ryzyko zachorowania na choroby układu krążenia i choroby onkologiczne. A przypomnę, że tylko na raka w Polsce umiera ponad sto tysięcy osób rocznie. W każdej dekadzie z tą chorobą przegrywa milion Polaków. Według statystyk aż dwie na trzy osoby w Polsce zachorują na raka lub na choroby układu krążenia. Aż dziewięćdziesiąt procent przypadków tych chorób spowodowane są czynnikami, na które mamy wpływ. Mamy więc szansę na to, by tych chorób uniknąć. Właściwa suplementacja połączona z dobrze dobraną dietą pozwala zminimalizować ryzyko choroby i cieszyć się dobrym zdrowiem. Zapraszam do mojej kuchni. Pokażę Ci dania, którymi karmię swoich bliskich. Zbieram te przepisy w różnych miejscach, do których podróżuję. Zachęcam Was do poznawania nowych smaków. Opowiem o tym, dlaczego nawet przy zdrowej diecie należy się suplementować. I przedstawię suplementy, które sama stosuję i polecam. Na początek królika musimy zamarynować. Do marynaty potrzebujemy wino. W oryginalnym przepisie jest marsala, ale to jest takie ciężkie, słodkie lub półsłodkie wino. Ja wolę wytrawne i takiego dzisiaj użyję. Czosnek, liść laurowy. Robimy marynatę. Czosnek przecisnę przez praskę. Do tego dodam dwa liście laurowe. Troszkę je zgniotę, żeby wydobyć więcej aromatu. I tego nie ma w przepisie oryginalnym, ale ja dodam jeszcze rozmaryn, świeży rozmaryn. Do tak przygotowanej marynaty leciutko ją zamieszam. Włożę mojego poćwiartowanego królika.
Moje mruczydła odzywają się z korytarza. Wileda pewnie czuje zapach świeżego mięsa. Zawsze tak reaguje, gdy gotujemy. Tak przygotowanego królika zostawiamy na minimum dwie godziny. Można go też przygotować dzień wcześniej i zostawić go w lodówce na całą noc. Królik jest już zamarynowany. Teraz przedstawię pozostałe składniki jednogarnkowej potrawki z królika. Potrzebujemy marchew, ziemniaki, cebulę, mąkę, ja użyłam dzisiaj kukurydzianej, pomidory, ja użyłam pulpy z puszki, oliwki, sól, pieprz, czosnek i kapary. Zabieramy się do pracy. Na początek odsączę królika z marynaty. Marynata będzie nam później jeszcze potrzebna, więc odstawię ją na bok. Następnie zapanieruję kawałki królika w mące. Ale na początek włączę gaz pod garnkiem i wleję na samo dno oliwę z oliwek. Tak, w takiej ilości, żeby ta oliwa pokryła całe dno garnka. Oliwa się grzeje, a ja zajmę się królikiem. Mmm, cóż za zapach. Dobrze. I pierwsza porcja mięsa ląduje w garnku. Kładziecie kawałki królika na rozgrzaną oliwę i postarajcie się jej nie ruszać, tak żeby mięso złapało kolor, temperaturę i żeby białko się ścięło.
Czas odwrócić królika na drugą stronę. Ładnie się przyrumienił. O, tu się trochę mięso przywarło, ale tym się kompletnie nie przejmujcie. Mam na to sposób, który pokażę później. Zostawiamy go na kolejne parę minut, żeby zrumienił się z drugiej strony. Druga porcja mięsa już nam się przysmażyła z obu stron. Wyciągamy kawałki mięsa na talerz. Na chwileczkę to odstawiamy. Teraz do garnka dodajemy po kolei cebulę i podsmażamy ją na tym tłuszczu. Tymi kawałkami mięsa, które przywarły do dna garnka, się nie przejmujemy, ponieważ za chwilę poradzimy sobie z nimi. Cebula lekko się zeszkliła, dodajemy czosnek. Dosłownie chwilę przesmażamy wszystko razem. Dodajemy sól, pieprz. Wymieszamy i po chwili dolewamy naszą marynatę, która sprawi, że wszystko to, co przywarło do dna, odejdzie. Nada to wspaniałego smaku całej potrawie. Nie wlałam całej marynaty, bo w tej chwili dolewam kolejnego płynu, czyli pomidory, puszki. Dokładnie zamieszam. I teraz warzywa. Mamy teraz trochę więcej składników, więc podkręcę gaz na troszeczkę większy i włożę do garnka królika.
Dolewam resztę marynaty. I to wszystko na ten moment. Jak płyn zacznie wrzeć, zmniejszamy lekko gaz, przykrywamy pokrywką i dusimy danie przez trzydzieści minut. Na sam koniec dodam jeszcze oliwki i danie będzie gotowe. Potrawka nam się dusi, a ja w międzyczasie opowiem Wam o białku, które jest szalenie istotne dla dobrego funkcjonowania naszego organizmu. Colwita to kolejny suplement, który stosuję każdego dnia i to od wielu lat. Zawarty w produkcie liofilizowany kolagen rybi, włączony w naturalne procesy metaboliczne, wspomaga odtwarzanie kolagenu ciała ludzkiego. Dzięki procesowi liofilizacji, czyli bardzo szybkiego odparowania wody w bardzo niskiej temperaturze, w Colwicie zachowana została najważniejsza zaleta kolagenu rybiego i jego największa tajemnica. Musicie wiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Jest wiele suplementów z kolagenem na rynku, jednak tylko nieliczne zawierają białka sygnałowe, czyli takie, które mobilizują organizm do produkcji kolagenu ustrojowego. Mitem jest to, że suplementacja kolagenem polega na tym, że dostarczamy go do organizmu i on gdzieś tam nam się odkłada. To niemożliwe. Colwita jest dostępna na rynku od dwa tysiące szóstego roku. Zdobyła tysiące wiernych użytkowników z powodu właśnie zawartych w niej peptydów sygnałowych. To one, te malutkie cząstki białkowe, docierają do fibroblastów, czyli do takich fabryk kolagenu rozsianych po całym naszym organizmie. I one dają sygnał do zwiększenia produkcji kolagenu. A to pozwala na znaczne spowolnienie procesów starzenia organizmu. I już tylko to jest wystarczającym powodem do tego, by sięgać po Colwitę. A powodów jest więcej. Opowiem o nich w następnej odsłonie. Po trzydziestu minutach zajrzałam do naszej potrawki z królika, sprawdziłam, czy warzywa zmiękły i tak też było. Dorzuciłam więc oliwki i jeszcze dziesięć minut poddusiłam potrawkę. W tej chwili wyłączam gaz i będę serwowała nasze danie. Wyciągam z garnka nogę.
Natomiast na bok odłożę te części królika, które nie są zbyt wygodne do jedzenia. To na przykład jest kręgosłup i żeberka. Te części królika wykorzystuję do innej potrawki. Myślę, że kiedyś Wam ją pokażę. A w tej chwili na nasz talerz nałożę jeszcze porcję warzyw i sosu. Na koniec przyozdobię wszystko piękną, zieloną natką pietruszki. I danie jednogarnkowe z królika gotowe.